Kolejna propaganda, której uległam. No hejka, a dzisiaj zrobimy sobie unboxing oraz przetestujemy takie halloweenowe labubu czekoladowe. Ja go kupiłam w Dealz za chyba 14 zł. Słuchajcie, tutaj pisze, że są cztery właśnie różne smaki do trafienia i chyba kształty, ale nie jestem pewna. Dlatego tak. I jest to wersja halloweenowa, jak tutaj widzimy. No dobra, robimy już unboxing. Tak się prezentuje. Ale fajna minka! Dobra, otwieramy. Ale super! Popatrzcie, jak to fajnie wygląda. Trzeba tutaj odkleić. Co to jest? <laughs> Nie wiem. Jest to czekolada mleczna. Dobra, zróbmy sobie taste check. Dobra, w pierwszym wgryzie nie posmakowałam tego środka, także spróbujmy jeszcze raz. No i mi się trafił akurat taki smak, nie wiem, czy to marcepan, czy to taki cukier taki palony. Chyba wiem, wiecie, o co mi chodzi. Ogólnie akurat ten smak oceniam na takie 6 na 10, niezbyt moje gusta, ale no, ogólnie czekolada bardzo dobra. Jest to też dość sporych rozmiarów. To na tyle, pa!